Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić rewelacyjny ocet. Zrobiłam go miesiąc temu po raz pierwszy i jestem zachwycona, bo jest to mój najlepszy ocet do picia, jaki do tej pory zrobiłam. Dwa składniki. To jest gwiezdnica pospolita, o której już Wam trochę poopowiadałam. Ona akurat tutaj ma bardzo rachityczne listki, zaraz Wam pokażę. O, taki. Dodawałam ją do lodów, jak pamiętacie. Zaraz o niej poopowiadam, bo jest genialna. Gwiezdnica. Do tego dodaję bluszczyk kurdybanek. On akurat kwitnie. Za chwilkę się skończy kwitnienie, więc to jest ostatni moment, żeby go zebrać. Ma piękne takie fioletowe kwiatki. Pachnie specyficznie, tak trochę orzechowo. I jako że powinien być trzeci składnik, bo nasz wspaniały zielarz Klimuszko zawsze mówił, że powinny być nie do pary, czyli nieparzysty skład ziół, dodam przytulię czepną. W lasach, na łąkach ona się czepia. I nie chce się odczepić, ma takie fajne haczyki małe. Szybko pokażę i zaraz popowiadam, bo jestem zachwycona, tak pyszny. To jest słój, gdzie zlałam przed chwilką ocet. Zostało mi taka końcówka octu z zanieczyszczeniami. To będzie mój starter, bo żeby zrobić ocet, fajnie go przyspieszyć. Ja będę go robiła na wodzie, bo można zalać zioła octem jabłkowym albo po prostu zrobić taki od początku, czyli woda i cukier. Ja mam tutaj resztkę, nawet nie myję słoja, bo nie potrzebuję. Olbrzymia micha, zobaczymy, ile upakuję. O, nawet przetacznik. A, to też dam przetacznik. Pakuję do środka. Przemyłam go już z piasku. Popatrzyłam, czy nie ma jakichś owadów. Trawy też nie potrzebuję. Wszystko wkładam do słoja. Zaraz Wam pokażę. O, tutaj jest coś. Jakiś brudek. Tu też. Wszystko daję do słoja. Proszę. Już jest sielsko. Teraz cukier. Ja dam 4 łyżki stołowe, bo on musi pracować. Żeby dać jeść bakteriom, to wtedy będzie właśnie mocniejszy. Ja mam cukier trzcinowy. 2, 3, O, za dużo. 4. I teraz tylko zalewam wodą. Już mam wodę przygotowaną. Nie za gorącą, pamiętajcie, bo wtedy zabijemy nasz starter. Najlepiej taką temperatura pokojowa albo troszeczkę ciepły, to wtedy szybciej wszystko ruszy. Tego startera wcale za dużo nie miałam, więc dodam jeszcze ocet jabłkowy. Bardzo dużo robię octów jabłkowych, bo nam służą. Tyle wystarczy. Przydałoby się jeszcze wody, ale muszę ją dogotować, więc później doleję. Taki słój zamykamy. On nie powinien być szczelnie zamknięty, bo to musi oddychać, to będzie pracować wszystko. I kilka razy dziennie nawet na początku mieszamy. Widzicie, tutaj mi ponad wodę wystają różne gałązki i liście. Trzeba bardzo na to zwracać uwagę, bo one mogą nam pleśnieć, więc mieszamy albo bierzemy drewnianą łyżkę. Pamiętajcie, nie metalową. I wszystko ładnie przemieszamy jeszcze. Cukier powinien być też dobrze rozpuszczony, więc jak ta woda jest troszkę cieplejsza, to również szybciej się on rozpuści, bo wtedy równomiernie bakterie dostają jeść i to będzie przyspieszenie produkcji naszego octu. Cudownie, odstawiamy w ciepłe miejsce z dala. O, dżdżowniczka! Chodź, uratujemy Cię, księżniczko. No, uciekła mi, to poczekam, aż wypłynie. I tak odstawiamy. To już jest gotowe. 3 tygodnie, miesiąc. Mi się zrobiło w 3 tygodnie, bardzo szybko. Pewnie dałam dużo cukru. I odstawiamy to. I naprawdę to jest mój produkt końcowy. Ma mętny kolor, taki trochę jak sok z kapusty i naprawdę smakiem przypomina. Jest bardzo, bardzo intensywny. Kto robi octy ziołowe, wie, że te różnie czasami są w smaku, takie delikatniejsze, różne są zapachy, bardziej właśnie takie ziołowe, a to ma taki mocny smak, jest przepyszne. Trzeba uważać, bo jest przeczyszczający, więc nie przesadzać, ale ja jestem zachwycona, to jest mój ulubiony ocet.